Co ta nawigacja zwariowała? Zwariowała ta nawigacja.
Mój przyjaciel właśnie pokazał mi nową stronę i jestem w szoku.
Zwariowała ta nawigacja.
Mój przyjaciel właśnie pokazał mi nową stronę i jestem w szoku.
Zwariowała ta nawigacja.
Mój przyjaciel właśnie pokazał mi nową stronę i jestem w szoku.
Tak mówiąc między nami, nic nie było między nami. Wielka szkoda, bo ta pani to jest całkiem fajna mami. I mówiąc między wierszami, ona chce coś między nami. Mówiąc między nami, to ja mam tak jak ta pani. Tak mówiąc między nami, nic nie było między nami. Wielka szkoda, bo ta pani to jest całkiem fajna mami. I mówiąc między wierszami, ona chce coś między nami. Mówiąc między nami, to ja mam tak jak ta pani. Mówiąc między nami, nic nie było między nami. Wielka szkoda, bo ta pani to jest całkiem fajna mami. I mówiąc między wierszami, ja chcę coś między nami. Co w sumie między nami wciąż coś może się wydarzyć.
Wchodzę do klubu sam, z buta jak Jackie Chan. Pełno tu pięknych dam, ciebie na oku mam. Mój niezawodny plan, do twego serca włam. To jak napad na bank, nie ma kolejnych szans. Piękna dziewczyno, chodź otworzymy wino. Zapomnisz się ze mną, dziś będziesz mą królewną.
Hej piękna dziewczyno, chodź otworzymy wino. Zapomnisz się ze mną, dziś będziesz mą królewną. Tak mówiąc między nami, nic nie było między nami. Wielka szkoda, bo ta pani to jest całkiem fajna mami. I mówiąc między wierszami, ona chce coś między nami. Mówiąc między nami, to ja mam tak jak ta pani.
All around the world, farmers know farming is an art. Like life, you know it can be hard. And it can be surprising, too. But sometimes it's about being at the right place at the right time.
A wise man once said that the best lessons are learned under the wide open sky. I think the same thing can be said about our art. Yeah, it can be messy, but it's always beautiful. So beautiful it can help you see yourself and the world in all new ways.
Daleko jeszcze mamy do tego celu? Daleko jeszcze mamy do tego celu? Ja mam live'a, cicho bądź.
Jak się do mnie odzywasz? Jak ty się do mnie odzywasz?
To ty weź go zostaw, człowieku, co ty mu robisz? Ale denerwować to może, ale wiesz, bez przesady. Co? Dobra, kończę widzowie na dzisiaj. I ten. Jak będę się w miarę dobrze czuł, to jutro się odpalę, a jak nie, to jak wyzdrowieję, to będzie online. Jak będę się lepiej trochę czuł.
ekipa. Tańczymy na stole, jutra się nie boję, jutra się nie boję, bo jeszcze młoda. Słoweńska gra, błękitna gra, słoweńska śpiew, kalinka las, nie kłamie mnie, siostrzyczka
Z nami to podnieś swe ręce. Jak jesteś stary, to parkiet się trzęsie. Mierzymy tam, gdzie nikt nie dosięgnie. Mamy zasady, co dla nas są święte.
To nasz polski sen, jest nas zawsze cała para. Gdy przychodzi dzień, nigdy nie zostajesz sama. Wracamy jak dzień, jak kanapka dwa. Czerwień, blue i biel, wszystko na naszych zasadach.
W moim podwóreczku nowa gablota. Wszystko po sądecku, cała ekipa. Tańczymy na stole, jutra się nie boję, jutra się nie boję, bo jeszcze młoda. W moim podwóreczku nowa gablota. Wszystko po sądecku, cała ekipa. Tańczymy na stole, jutra się nie boję, jutra się nie boję, bo jeszcze młoda. Słowiańska krew, błękitna gra,
Tak się łączy dwa światy, na całym mieście plakaty. Chłopak z mordą zgreda obok pięknej małolaty. Chyba wpadam w tarapaty. Jego nie porównuj do Maty, jej nigdy nie porównuj do Fagaty. Jesteśmy w twoim mieście, skręcaj baty, wychodź z chaty. W każdej taksi leci taksi, superhero ciągle w akcji. Spotykamy się na stacji, później bez kontroli trakcji. Lecimy na halę, pełną owację euforii. Duet oderwany od rzeczywistości, gdy nabijamy magazynu. Dużo miłości. Na platynę potrzebowaliśmy 2 tygodni, kto nas dogoni?
Za młodzi na sen, gotowi na śpiew. Ten wieczór niesie mnie. Konfetti zbijane kieliszki. Za młodzi na sen, gotowi na śpiew. Ten wieczór niesie mnie. Konfetti zbijane kieliszki. Nigdy nie zapomnę. Liczyłam, co pokaże czas. Wciąż słyszę tę melodię, którą całe lato grał mi świat. On jak starszy brat pod skrzydła swoje mnie wziął. Teraz zmienił świat, bo my to sukces ma moc. Cały w tatuażach i podał mi swoją dłoń. Chyba wziął ten taksi, mój superhero to bro. Za młodzi na sen,
ANTEK-GRA. Nazwa serwera, Antek22.
A ty masz live'a? Widziałem?
gotowi na śpiew.
Masz live'a?
Widziałem, bo dostałem powiadomienie. Co? Ja nie śpię.
Raz, dwa, trzy, mikrofonu test. Lepiej iść do domu, jak nie bujasz się. To jest takie dobre, że urywa łeb. Dawaj razem z nami, rób sekwento dance. Raz, dwa, trzy, mikrofonu test. Lepiej iść do domu, jak nie bujasz się. To jest takie dobre, że urywa łeb. Dawaj razem z nami, rób sekwento dance. Zna to już nawet twoja matka. Huczy blok, chodzi cała klatka. TikTok trend, platforma zwariowała. Viral wszystkim tak to siada. Wow, dawaj razem z nami. Wow, cały klub nagrzany. Wow, nie mów, że za późno. Chodź nauczę cię, lećmy równo. Raz, dwa, trzy, mikrofonu test. Lepiej iść do domu, jak nie bujasz się. To jest takie dobre, że urywa łeb. Dawaj razem z nami, rób sekwento dance. Nie byłem w TV, a zna mnie cały kraj. Pani w żabce mówi, zna mnie z walk. Może wariat, a czasem nawet clown. Wszędzie to tańczę, bo wyrąbane mam. Wow, dawaj razem z nami. Wow, cały klub nagrzany. Wow, nie mów, że za późno. Chodź nauczę cię, lećmy równo. Raz, dwa, trzy, mikrofonu test. Lepiej iść do domu, jak nie bujasz się.
Specjalnie zakończyłem, żeby przyjść do ciebie na live'a.
To jest takie dobre, że urywa łeb. Dawaj razem z nami, rób sekwento dance.
Do Monstera.
Raz, dwa, trzy, mikrofonu test. Lepiej iść do domu, jak nie bujasz się. To jest takie dobre, że urywa łeb. Dawaj razem z nami, rób sekwento dance.
Specjalnie zakończyłem u siebie streama, żeby przyjść do ciebie na streama.
Nie pokazuj mi pierogu, to nie przejdzie, chcę cię widzieć w staniku oraz w swetrze bez
Adrenalin w kozakach, to jest piękne, kiedy jesteś w grubych sztucach. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, jestem panie, nie wytrzymam. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, jestem panie, nie wytrzymam. Erotyczne piwa. To nie tak, nie rozbieraj się, nie. Bluzki nie, blusy nie, bo przeziębisz się. Przy okazji przypominam, szatnie płatne są. I kolejki to są straszne, lepiej olej to. Jakbym zabrał cię do domu, buty zdejmij, lecz skarpetek nie. Te rajstopki to jest magia, ten sweterek i apaszka też. Trzymasz. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, jestem panie, nie wytrzymam. Erotyczne piwa, ona ma rajstopy. Przy rozporku spuchło mi, to znaczy kłopoty. Nic nie jest bardziej sexy niż ubrana dziewczyna. Jestem spocony jak świnia, jestem panie, nie wytrzymam. Erotyczne piwa.
Wiem. Ja se zgaszę się. Na razie.
Ja na wysoki, na tych, nie jadę na niskich, jadę na A.
Na automacie. Siema. Dobra, jedź. Jedź, żebym się nie zakopał znowu. No jedź.
Będę cię pchał, Dominik, trochę.
Tylko ja czekam, aż on wyjedzie.
Coś przewali.
No ja się zaraz przewalę.
Jedź, jedź, niech masz jeszcze wolnego miejsca trochę.
Będę was pchał jeszcze.
Ja tutaj poczekam, bo to jest w lewo albo prosto.
Niebezpieczny poziom wody. Zaraz mi się zatrze silnik.
Jest już 21:09.
Niebezpieczny poziom wody. No ja nie mogę. Zaś
Ja mam dobre auto nawet.
GR Mikołaj.
czy jakoś taki... Woda uszkadza pojazd.
Wjeżdżam. Dobra, jadę. Ja za dwu na chwilę.
Ej, do mnie prosto, czy, ej, prosto czy jedziemy, czy nie?
Ale on przecież na ZW poszedł.
Kurde. Bo prosto dojedziemy do ulicy.
Świetnie.
To zakopałeś się?
No nie mogę wyjechać. Przez tą wodę? Czemu mi się ciąga?
Ja musiał zatrzymać na środku.
Na środku nie, na samym końcu. Dobra, wyjeżdżam.
Nie no, brawo, musiałeś mi silnik uszkodzić.
Prosto czy w lewo?
Chwila, bo muszę wyjechać.
Bo prosto dojedziemy do ulicy, a w lewo do jakiegoś domu.
No, myślisz? W lewo. Jedź w to lewo.
W lewo, nie w prawo.
Właśnie nie wiem, czego mój tak ma mało mocy.
W lewo, nie w prawo.
Nie. Tu nie można ciężarówką wjeżdżać. Ojcz, rozwalisz zaraz ten most. Akurat w prawo mieliśmy, w lewo mieliśmy jechać, ale okej. <laughs>
Czekaj. Muszę coś zrobić.
A ten pojechał w prawo. Chwilka. Spróbuję teraz przewinąć czas.
O!
O, przewinął się. Bo po prostu musiałem...
To muszę pedału nas sprawać, bo piszą.
Dobra, to ja... To... Tędy mieliśmy jechać?
Nie wiem.
Nie.
To jest w ogóle jakieś zadanie do zrobienia pola. Tak, to jest... Nie wiem, co to jest.
Ej, ja stoję. Ja stoję i prowadzę teraz.
Mój na prawo jakieś bagnat były.
No to nie mogę.
No. Nie wiem, po co wyprzedzasz.
Według ciebie to jest wyprzedzanie Hania obok? Jeszcze musiał jechać.
Jola.
Ale drift.
To nie tak, że się nawróciliśmy w tym czasie.
A dlaczego? Źle pojechaliśmy.
No a jak? Oczywiście musiała mapa znowu przyjechać.
No cią. Ciśniesz mój.
Halo?
Nie mów nic teraz, chodź tutaj ze mną. Zobaczymy, za czym ci ludzie biegną. Odbijamy w inną stronę i na pewno tam będzie lepiej, choć tutaj nas nie chcą. Czeka na nas Dolce Vita, ze mną chodź. Cały świat jest dziś do zdobycia.
Niebieski mówiłem, że się nie odciął. Kurwa. Co za nóż.
To jest wózek jest
Jedziemy, jedziemy. Ostry Mendo, witam Mendo. Cześć kolego Marek, cześć. Marek, Marek, co za wariacie? Masakra, moi drodzy, masakra. Dziękuję bardzo wszystkim, pozdro, widzę, widzę.
A to fajnie będzie.
Ale czad.
Tak, no. Takie ostro.
Dobra, moi drodzy, lecimy teraz tak. Ty, panie, ale że się, gdzie tu jest w ogóle, jak ja mam początek pola? A gdzie? Panie, to krzoki są te, a bo tu głupi jest. Ty to ja od drugiej strony muszę jechać. Ty, od drugiej strony pojadę. Niebieski jesteś? Ty jedziesz ze mną czy nie?
Nie mogę wyjechać. Chciałbym, no ale nie mogę wyjechać tym.
Co nie możesz wyjechać? Na zgaszonym silniku jedzie Łukasz!
Dobra.
Trzymajcie mnie, bo ja z nimi nie wytrzymam, napijmy się. A może by się tak coś napili. Ale moi drodzy, ja nie mogę, co? Ja nie mogę.
Zbieramy czy nie zbieramy?
Cześć Paweł, czego?
A, no, właśnie, no, zbieramy.
Co?
Samo zbierają.
A, pokłos. A czemu nie robicie kostek?
Tak,
Chociaż w sumie nie, bo wy... A nie! Czekaj.
nie, bo do silosa, wiesz, dajemy najwyżej.
A, no w sumie tak, dobra, to bez sensu, no.
Tak.
Niebieski jedziesz, bo nie wiem, czy jest sens czekać na ciebie.
Jedzie. Już jest na światło.
Ja, na światłach jest?
Nie, nie tu jadę.
No właśnie, chyba nie w tą stronę jedzie, też tak myślę. Niebieski, dawaj za mną, masz tu jechać w lewo i w lewo tu, nie? Wiesz, o co chodzi? A gdzie ja jadę, tam masz jechać. No, bo zacznijmy ze od tej strony. Więcej miejsca będzie, cześć?
Idź tam powiem.
Cześć Marcinek, witam. Może paliwa nie ma. A opie, pani, on na wstecznym jedzie, rozumiał biegów tylko wariacie w automatycznym. No, on jedzie wariat, ma kombajn w automacie, a on wariacie spróbuje te, opie, jedynkę wrzucić, nie? Bo on, wiesz, nauczony na manualu jeździć, no. Piotruś, jesteś obrażony? Po co się obrażasz? Piotruś, dwa razy ci cześć powiedziałem, opie. Piotrek, oglądaj live'a z dźwiękiem, ja pikule, panie kochany, ale czas. Nie mogę. Jak nie możesz jechać?
Nie, dobra, ja to
Ty, on nie ma pozwolenia na to, żeby mógł jechać. A ja, dobra, to ja zaczynam, bo nie wiem, gdzie on jest. Nie może jechać to.
Jedziesz czy nie, bo ja nie wiem, czy zaczynać.
No poczekaj, ja tylko koło ciebie.
No jak jesteś koło mnie, jak... Ale czym ty jedziesz? Traktorem?
Nie, kombajnem.
A to Damix jedzie.
Ja jadę po samotwierającym.
Ale Damix ma. A, to dwóch, bo będzie jeden za mną, drugi za tym, nie?
No, coś to się bardzo szybko zapomniają. A pole duże.
Ten, co ruch zaliczył, zobacz, wariat. A nie, bo za mocno skręcił. <laughs> Yeah, baby! Kiedy będzie z tą ranem? Za tydzień.
Nie ma żadnego rowu, nie ma rowu.
Za tydzień chyba dopiero. To niebieski jedź pierwszy, ja będę patrzył, jak ty na... No, jaki to jest sprzęcio robię, panie, jo pikole, ty. Ale co, dobra, jadymy, ja ty. A ja nie mam fokusu. Teraz.
Się dogadamy, to nas nie poruszy. Nikt nic nie musi. Bałtyckie morze, jetski w każdym kolorze. Nad oceanem też były węgorze, nie da się drożej. Zrobię hit jak J Balvin. Gdyby nie złoto, zrobiłbym stage diving. Hej! Rakieta w sporcie, ty jak świeczka na torcie. Na blokach jak w kurorcie. Ty samy jak świeci słońce.